Moim gościem teraz jest pani Barbara Skórzewska.
Tak.
Y, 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 czy dlaczego pani głosowała, pani poparła budżet, kiedy y, nie było jedności w Radzie?
To znaczy, ja myślę, że to jest bardzo zdrowa sytuacja, jak nie ma jedności w Radzie, bo to znaczy, że radni czytają budżet i nie wszystko im się tam podoba. Ja swoją opinię na temat budżetu wyraziłam na, na komisji, na posiedzeniu Komisji Budżetowej i nie widziałam powodu, żeby do tego wracać. Uważam, że już jest koniec lutego, jest najwyższy czas, żeby budżet został e, przegłosowany i przyjęty przez Radę po to, żeby można było normalnie pracować. E, Wiem też, że cudów tutaj niestety spodziewać się nie możemy, dlatego że jak nam na komisji powiedziała pani skarbnik, zarówno wpływy z C I T-ów, jak i wpływy z P I T-ów są dużo, dużo mniejsze niż spodziewane. Do tego dochodzą też inne jeszcze dotacje, które są też pomniejszone i nie ma się co spodziewać dodatkowych kosztów, więc skupmy się nad tym, co jest do zrobienia i do zrealizowania w tym roku. Takie było moje zdanie, dlatego uważałam, że budżet należy przyjąć.
Y, a y, jakie jest pani zdanie co do, co do wynagrodzenia starosty, bo radnemu Dudkowi się to nie podoba?
Odczuciach. Ja, jeśli chodzi o wynagrodzenie pana starosty, to się wstrzymałam, bo uważam, że powinniśmy pozostać na tym, czy wynagrodzenie pana starosty powinno zostać na tym poziomie, na którym, który ustaliliśmy w maju dwa tysiące dwudziestego roku, wtedy kiedy pan starosta z wynagrodzenia dodatkowego zrezygnował. Sytuacja ani w kraju, ani w naszym powiecie, ani w okolicznych gminach nie jest za ciekawa, więc myślę, że w tej sytuacji podnoszenie wynagrodzenia jest chyba nie na czasie, tak jak inne, nie wiem, mogę powiedzieć brzydko, fanaberie innych gmin, które w tym czasie skupiają się na, na tym, żeby sobie polepszyć pracę, a nie patrzą na wszystkich dookoła, którzy pracują na nas, czyli przedsiębiorców, z których te podatki mają spływać.
No właśnie, głośna sprawa laptopów w gminie wiejskiej Lubin. W mieście radni mają tablety wprowadzone i jest to kwota porównywalna. W gminie i pani się temu sprzeciwia.
Tak, głośno mówię o tym, że jest czas na to, żeby zaciskać pasa, jest na to czas przy bardzo dobrych budżetach i bardzo mocno rosnących wpływach na to, żeby kupować sobie takie zabawki, bo proszę zauważyć, ja nie mówię, co jest w mieście, bo w mieście nie znam sytuacji, a poza tym z tego co wiem, to w mieście chyba dużo, dużo wcześniej kupowano tego typu sprzęt dla, dla radnych. Natomiast tu znowu wracamy do pitów i citów. Cały rok był trudny i chyba nie zapowiada się nic łatwiejszego, ja mówię o dwa tysiące dwudziestym roku, nie, za, nie, nie, nie zapowiada się nic łatwiejszego w tym roku, to znaczy wpływy nadal pozostaną na wysokości pomniejszonej, a nie powiększonej, więc w tej sytuacji zamiast myśleć o przedsiębiorcach, od których te pity będą spływać, o ludziach, którzy zamieszkują gminę, to radni teraz myślą o tym, żeby sobie kupić laptopy. Ja przepraszam, czy ktokolwiek z mieszkańców interesuje się, jak często te laptopy są przez radnych wykorzystywane? Z tego, co ja się dowiedziałam, to raz w miesiącu albo raz na półtora miesiąca. Więc kupowanie takiej zabawki do, do zabawy jest chyba nie na miejscu. I jeszcze powiedziałabym o jednej rzeczy. Szkoły są nadal na zdalnym nauczaniu. Czy, czy radni zainteresowali się, ilu uczniów nie ma dostępu do internetu, nie ma laptopów, nawet w rodzinach, gdzie jest trójka dzieci, a są na przykład dwa komputery, na tym jeden rodzic pracuje, a, a trójka dzieci pracuje na jednym wymiennie. Więc w tej sytuacji, jakkolwiek by nie patrzeć, nie znajduję ani jednego argumentu za, przepraszam, brzydko powiem, fanaberią radnych Gminy Wiejskiej Lubin.